Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, chcieliśmy zaprosić mieszkańców zarówno miasta Tomaszowa, jak i gmin powiatu tomaszowskiego na obchody Dni Antoniańskich. Ja przypomnę, że w roku 2016 decyzją Rady Miejskiej Tomaszowa Mazowieckiego i decyzją Rady Powiatu Tomaszowskiego święty Antoni został patronem zarówno miasta Tomaszowa Mazowieckiego, jak i całego powiatu tomaszowskiego. To bardzo ważne, istotne wydarzenia w naszym codziennym życiu, w naszym kalendarzu corocznym i chcieliśmy, żeby można było zapoznać się z życiem tego bardzo ważnego, istotnego świętego, który jest przykładem, jak postępować w życiu codziennym, jest przykładem, jak pomagać innym. To wspaniały patron, który od kilku lat, tak jak powiedziałem, tutaj stara się być wzorcem dla mieszkańców zarówno miasta, jak i całego powiatu i to, co jest warte przypomnienia, to jest święty, który w najszybszym możliwym czasie został kanonizowany. Niecały rok od śmierci tego świętego nastąpiła kanonizacja, czyli Kościół docenił wagę tego wyjątkowego człowieka, doktora Kościoła, tego, który jest patronem małżeństw, narzeczonych, jest patronem przede wszystkim ludzi ubogich, jest patronem, tak jak wiemy i często przypominamy, ludzi zaginionych, jak i tych rzeczy, które w codziennym naszym użytkowaniu też nam gdzieś czasami się zapodzieją. Wspaniały święty i to zaproszenie kierujemy wraz z panem prezydentem, jak i również kustoszem sanktuarium świętego Antoniego, proboszczem parafii świętego Antoniego, księdzem Sławomirem Klichem. Drodzy Państwo, myślę, że każdy z mieszkańców zarówno miasta, jak i powiatu znajdzie coś dla siebie, tak żeby mógł wspólnie współuczestniczyć w tych bardzo ważnych, istotnych wydarzeniach, które będą miały miejsce w dniach 11, 12 i 13 czerwca 2023 roku. Teraz zapraszam pana prezydenta. Bardzo proszę.
Pan starosta przedstawił organizatorów, oczywiście tych głównych organizatorów, bo starostwo, miasto oraz parafia pod wezwaniem świętego Antoniego są główni organizatorzy, ale będą nas wspierać nasze placówki kulturalne, Powiatowe Centrum Animacji Kultury, Miejskie Centrum Kultury, Muzeum w Tomaszowie Mazowieckim. Myślę, że nie zabraknie atrakcji nie tylko dla nas, osób, które są osobami wierzącymi, ale również te osoby, które są innych wyznań. Zapraszamy do uczestniczenia w tych wszystkich wydarzeniach, które będą się działy, bo warto się zapoznać, tak jak pan starosta wspomniał wcześniej, z życiem i z dziełami świętego Antoniego, które były za jego pośrednictwem realizowane, ale też z dziełami, które są już za jego pośrednictwem wsparcia duchowego realizowane. Ja nie ukrywam, że tak czuję to osobiste wsparcie w inwestycji, którą miasto rozpoczyna lada moment przeprowadzać, mianowicie budowa hospicjum dla osób, szczególnie święty Antoni właśnie opiekował się osobami chorymi, opiekował się osobami bezdomnymi, osobami, które potrzebują tej pomocy, które są bardzo słabe i bardzo często nie potrafią, nie mogą już prosić same o pomoc, więc organizujemy 11, 12, 13, zapraszamy, oczywiście czerwca, zapraszamy wszystkich mieszkańców na obchody święta naszego patrona, naszego miasta, naszego powiatu. Kilka wydarzeń Państwu przytoczę. Oczywiście będzie nam niezmiernie miło, jeżeli wspólnie weźmiemy udział w tych wydarzeniach. I tak zaczynamy od godziny 15 w niedzielę festynem parafialnym przy Sanktuarium Świętego Antoniego. Nowe przedsięwzięcie, które się pojawia, którego jestem inspiratorem. Bardzo mi zależało, żeby to przeprowadzić w tym roku pierwszy raz. Ja myślę, że z roku na rok będzie to przedsięwzięcie się rozrastało. To jest konkurs piosenki religijnej. Wiele osób nie wie, jak piękna, bogata jest twórczość religijna, szczególnie też ta twórczość młodzieżowa. Młodzież skupiona w różnych scholach, zespołach, utalentowana artystycznie, no, będzie prezentowała i będzie niejako rywalizowała między sobą i ja mogę zapewnić z naszej strony, że mogą oczekiwać na fajne nagrody i to też będzie w niedzielę. Ponadto przewidujemy koncert zespołu Mały Chór Wielkich Serc.
Zapraszamy również na wykład Święty Antoni, doktor Kościoła i spektakle okolicznościowe grup teatralnych. To będzie 12 czerwca w poniedziałek. Natomiast Powiatowe Centrum Animacji Społecznej będzie dbało o zdrowe ciało, w którym będzie zdrowy duch, mianowicie mecze finałowe i rozstrzygnięcie turnieju piłki nożnej, piąty antoniański bieg rekreacyjny, widowisko słowno-muzyczne Zapomnij, że jesteś, gdy mówisz, że kochasz. I to wszystko Powiatowe Centrum Animacji Społecznej przygotowuje właśnie na poniedziałek. We wtorek w sanktuarium Świętego Antoniego swój kunszt zaprezentuje miejski chór Artis Gaudium. To jest dzień, w którym obchodzimy także kulminacja naszych obchodów. Nie może się odbyć oczywiście cała uroczystość bez uroczystej mszy świętej odpustowej, która będzie o godzinie 18 w Sanktuarium Świętego Antoniego, na którą z całego serca również zapraszamy. Widowisko słowno-muzyczne dla dzieci Zapomnij, że jesteś, gdy mówisz, że kochasz, Powiatowe Centrum Animacji Społecznej, Miejskie Centrum Kultury Tkacz, również wykład na temat Świętego Antoniego. To wszystko będzie się działo podczas 11, 12 i 13 czerwca w naszym mieście. Serdecznie wszystkich zapraszamy.
Drodzy Państwo, tak jak słyszeliście tutaj o tym, co przedstawiał Pan Prezydent, na pewno każdy od najmniejszego do najstarszego znajdzie jakąś taką ofertę związaną z tymi dniami antoniańskimi. Wyjątkowy przykład człowieka kochającego Boga i kochającego ludzi. Patron miasta i powiatu, wzór do naśladowania. I chcielibyśmy, żeby mieszkańcy i miasta, i powiatu podążali po prostu taką drogą, jaką szedł święty Antoni. Także serdecznie zapraszamy.